Cześć widzowie, patrzcie, co zrobiłem. Armię. Armię, właśnie armię tygrysów. Właśnie to jest zadziwiające, bo niektóre tygrysy są niewidzialne. Chciałbym wam pokazać. O te! Te, które mają czerwone oczy. Widzicie to? Nie, zasłoniłem wam. W tej trawie. O, w tej. Widzicie? To są niewidzialne tygrysy normalnie. Normalnie żyje. Znaczy, że zarośnięta trawa, to oni normalnie znikają. O! Widzieliście to? Chciałem wam tylko jedno powiedzieć. Bardzo dziękuję za dużo komentarzy, dużo łapek w górę i dużo subskrypcji. Za to najbardziej dziękuję. Patrzcie, co mam marykasy. I tak, wykluł mi się ten smok. Zgadnijcie, gdzie jest. W naszym nowym zoo. Jest. Bo na początku mały, ale go upgrade'nąłem na chwilę. O, widzicie, jeździłem na chwilę. Widzicie? To jest ten smok, o którym wam chciałem, o którym mówiłem w tamtym odcinku. W ogóle jestem La cucaracha, la cucaracha. O tym za chwilę będzie w tym odcinku. Znowu orki. W ogóle nikt nie pisał, czy wolicie orki, czy te, czy kaszalota, więc napiszcie, bo dla mnie to jest też wyjątkowe. Bo ja też... Albo w sumie umówmy się tak, jak będzie więcej łapek w górę, to wtedy będzie kaszalot. A jak będzie łap- więcej subskrypcji, to będzie orek. Orki. Wiecie? Tak, z umówmy się, umówmy się. Hej, nie wiem dlaczego, ale całe zoo ja mam przeniesione do domu. Przecież ja mam tam elefanty i taki, tylko nie mam orek. Czekajcie, widzowie. Nie w basenie, bo ja ostatnio tak wylądowałem. To, to się skończyło źle. Nie dla mnie, ale żeby później było wyjechać tym smokiem stamtąd. <clears throat> Patrzcie, orka. Bierzemy sobie orkę. Dajemy sobie zamiast tego. No i sobie po prostu wkładamy. Jakby co, to te orki też dają taki specjalny, fajny efekt. Patrzcie, pływacie szybciej, to one... Widzicie, co wam dają? Takiego boosta na wodzie. Boom, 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 boom. Widzicie to? To jest fajne. Taki efekt, o ten. Orka Might. Widzicie, nie dość, że pod wodą, to jeszcze jesteście szybsi pod wodą.
I orki za wami podążają. To też jest fajne. Chciałem wam tylko jedno powiedzieć i tak. Nie chcę tego smoka co na razie brać. Jedna orka wyskoczyła. A nie, bo one się zbugowały na fakt w to. One dlatego tak wyskoczyły. Ten dragon będzie tu niestety, bo ja mam tam, widzieliście armię tych villagerów. Chciałem wam się powiedzieć, co się tam dzieje. Jak to wygląda. Widzieliście, że było ten, że one się tak zmieniali, ale jak wygląda, kiedy polują. To jest mocne, patrzcie na to. Nie la kukaraczy. Bo widzicie, takie wykrzykniki się pojawiają i nagle cap, cap, cap. Widzicie, to jest taka obrona mocna. Najlepiej, że ja ich oswoiłem, patrzcie. O, patrzcie, co teraz was. Przykro mi, widzowie, że to wy widzicie. La cucaracha, la cucaracha. To jest okazja tego, że mój, że mój ten się urodził. Że mój smok.
Jaguary, tygrysy się na nich rage'ują. Tego ja mam tam też słonia. Po prostu przezabawne. Dobra, koniec tej imprezy. Dobra, niech oni się tam... A, chciałem wam... <laughs> Nie chciałem pisać Dance City, ale co na razie chciałem pokazać. Patrzcie, co się stanie. Mamy Piggy. Wszyscy się od razu rage'ują. Bez zastanowienia, jak się do Piggy, to od razu się rage'ują i przyklejają i niszczą od razu Piggy. Piggy najbardziej, one najbardziej skaczą na Piggy, jak widzą. Patrzcie na to, co teraz zrobię. Jo, jo, no. Nie no, bo nie. Do La Cucaraczy. Co widzicie, jak laczy przez tą La Cucaraczę. Wiecie co, mam dosyć.
Mam dosyć. Widzowie, jeszcze tego nie pokazywałem. Najlepszy sposób na wszystkie armie to minigun! Jak wy. No i uspokoiły się te kukaracze. Moje tygrysy też się uspokoiły. Nie obwiniam się z tym. Pamiętajcie o subskrybowaniu, bo będzie więcej części La Cucaraczy, zobaczycie. I więcej części tego dziwnego moda chorego. Widzicie? Torki nie umieją być same, one zawsze jak nie same, to giną dosłownie. Dobra, idziemy do piwa na Stasia. Znaczy nie do Stasia, do tego... Ja. Do Jana. Patrzcie na to. Do Jana na piwo. Ty nie jesteś Janem. Gdzie jest Jan? Hmm. W najbardziej podejrzanym miejscu. A, bo tam jest zamknięty, no fakt. Jezu, bo wszyscy na tą imprezę do Stacha na piwo. Czekaj. Czekajcie, no widzowie.
I do pieca. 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 Bye. Nie no, znowu to. Nie no, no widzowie. Dobra, pamiętajcie, aby subskrybować na tyle. Bye bye, na tyle na dziś.